Tegoroczny autorytet znamy już od 2 tygodni. Dzisiaj będę miała zaszczyt wręczyć mu nagrodę. Drodzy Państwo, autorytetem plebiscytu MediaTory został ksiądz Adam Boniecki. Gratuluję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.
W jednym z wywiadów przyznał się ksiądz do tego, że w młodości stosował technikę, która polegała na zirytowaniu swojego rozmówcy po to, aby ten był bardziej szczery. Zastanawiam się, czy księdza coś denerwuje?
Czy mnie można wyprowadzić z równowagi, żebym puścił farbę i powiedział, co myślę, w tym sensie, tak?
Czy byłby ksiądz bardziej szczery?
Tak, no, opracowując tę technikę, jednocześnie się uzbrajałem, żeby się temu nie poddawać. Oczywiście masę rzeczy mnie irytuje, ale nauczyłem się, że lepiej nie okazywać tej irytacji i można dużo dalej zajść i więcej osiągnąć, więcej się dowiedzieć. Irytuje mnie mnóstwo rzeczy oczywiście.
A obciach księdza irytuje, bo kiedyś stworzył ksiądz taką swoją listę obciachu i znalazły się na niej również zjawiska ze świata mediów. Może zobaczmy. Pisanie artykułów wstępnych do gazety, kiedy się nie ma niczego ciekawego do powiedzenia. Tutaj można na telewizorku sobie podejrzeć. W kontaktach z mediami telefonowanie do szkła kontaktowego. W redagowaniu gazet przejmowanie tematów z innych pism bez wzmianki o tym. W pisaniu do gazet w sprawach kontrowersyjnych cytowanie wyłącznie materiałów jednej strony. W TVN24 nierozróżnianie procesji od pochodu z pochodniami przed Pałac Prezydencki.
Czy dzisiaj dodałby ksiądz coś do tej listy?
Czym dodał?
Tak.
No oczywiście, że można dodać to. To ilustracja, no, tych obciachów mamy pełno naokoło i to, myślę, jest dowodem dobrego samopoczucia ludzi, którzy z dużym zadowoleniem te obciachy właśnie popełniają na publicznym, na oczach społeczności. No jest...
A czy to jest lista tworzona tylko na podstawie obserwacji, czy również własnych doświadczeń?
Nie, ta lista nie była tworzona jakoś bardzo długo, bo pisaliśmy o obciachu, a ponieważ sam jestem autorem wstępnych artykułów, tych edytoriali, więc przede wszystkim napisałem, że pisać edytoriale nie mając nic do powiedzenia, to jest straszny obciach, żeby się panicznie boję i prawdopodobnie to się czasem zdarza. To były takie no, z rękawa pierwsze, jakie można było wymyśleć. To tych obciachów jest wiele.
Przekonaliśmy się, że media mają problem z Kościołem. A czy Kościół ma problem z mediami?
Że media mają problem z Kościołem?
I czy Kościół ma problem z mediami?
Może mówmy o ludziach Kościoła, bo Kościół to jest tajemnica wiary, to jest bardzo religijne pojęcie mistyczne. Mamy konkretnych ludzi Kościoła, nie? Mówimy, dlaczego Kościół się nie odezwał i mamy na myśli arcybiskupa Michalika.
Często
Więc rzeczywiście mają problem z mediami w Polsce osobliwie. Myślę, że tutaj jest pewna specyfika nasza narodowa. Należy pielęgnować tradycję narodową oczywiście i tradycją polską jest nietykalność duchownego. Nie wolno na duchownego podnosić ręki. Kto duchownego bije, to mu ręka zgnije. Jesteśmy przyzwyczajeni jako stanu duchowny do tego, że nikt nas nie krytykuje, nikt nas nie obserwuje. To jest efekt historii, to jest efekt PRL-u. Jeżeli ktoś krytykował księży, to znaczy on jest po stronie onych. Więc nawet jak było coś do skrytykowania, to się milczało wtedy. I myślę, że ludzie Kościoła nie bardzo mogą się nauczyć. Stopniowo się pewnie uczymy tego, że to niekoniecznie jest nienawiść, niekoniecznie jest to jakaś walka z Kościołem, jeżeli ktoś, no, widząc rzeczy godne ubolewania, czy wątpliwe, czy trudne, i dlatego reaguje na to. I dlatego myślę, Że się uczą ludzie Kościoła rozmowy z mediami, ale ciężko to idzie dosyć, bo jest pewna konwencja. No jest coś takiego, że ksiądz w telewizorze jest przewidywalny do bólu, wiadomo co powie, nie? To jest jak ten słynny mąż, który nie chodził do kościoła, tylko chodził do knajpy, ale żona pyta, byłeś w kościele? Byłem, było kazanie, było, o czym było? O grzechu. I co ksiądz mówił? Był przeciw. No <laughs> więc jak ksiądz wychodzi do telewizora, no to wiadomo, że będzie przeciw, że będzie... I dlatego ta rozmowa czasami to nie jest prawdziwa rozmowa, bo żeby rozmawiać, trzeba wczuć się w myślenie tej drugiej strony, która jest kompletnie inna, nie? I to ciężko nam idzie, nam ludziom reprezentującym Kościół.
Czy wobec tego media katolickie mają większy autorytet do tego, aby krytykować Kościół?
No tu było powiedziane, że nie trzeba do dziennikarz dodawać przymiotnika. Na litość boską, no media katolickie, co to znaczy? No co to znaczy media katolicka? Owszem, Tygodnik Powszechny jest napisany, że to jest katolickie pismo. No w takim sensie owszem, no to są media katolickie, tylko <laughs> nam ciągle zarzucają, że Tygodnik Powszechny nie jest katolicki, właściwie jest bezbożny, jest żydowski, jest liberalny, jest nie wiem jaki. A mi się zdaje, że jest katolicki, ostatecznie nie zabrano nam tego tytułu. I takie etykietowanie jest chyba bardzo niedobre i sprzeczne nawet z duchem katolickości.
Tygodnik Powszechny zdecydowanie lubi takie długie formy publicystyczne. Tymczasem współczesne media to media szybkie, newsowe. Według księdza ta idea pośpiechu, kariery nie sprzyja tworzeniu kultury fotela i lampy, której wymaga Tygodnik Powszechny. Tymczasem jednak tygodnik całkiem nieźle się trzyma. I jak to się dzieje?
Tak, no nie dobrze, tu słyszałem, że co długie formy.
Tak, że Tygodnik Powszechny zakłada tworzenie długich form, przemyślanych. Są to teksty bardzo inteligenckie. Natomiast współczesne media to formy krótkie, newsowe, szybkie.
No, takie mówienie współczesne media jest takim pewnym zabiegiem retorycznym, co znaczy współczesne media. Można powiedzieć, że w ogóle media są obrazkowe tylko, że to, co się widzi, nie? Cofamy się do homo videns, czyli do poziomu goryla, że to, co widzimy, to percepujemy, natomiast operacja już opanowania abstrakcyjnej czynności, rozszyfrowania symbolu, jakim jest litera, już przekracza nasze możliwości. I myślę, że pisma, nie tylko Tygodnik Powszechny, jest jednak parę pism, które nie ograniczają się do krótkich newsów i haseł i błyskotliwych rzeczy. Ratują jeszcze homo sapiens, ten gatunek zanikający. To jest prawda, że Że myśmy mieli taką tendencję, może była taka potrzeba za PRL-u, że te teksty były długie. No, Turowicz miał na biurku taki tekst, że nie ma takiego tekstu, który by nie skorzystał na skróceniu go, nie wiem, tam o 1/3.
A księdza boli skracanie długich tekstów?
Że są moje teksty?
Tak, kiedy jest na przykład za długi i ktoś...
Proszę pani, szkoda, że pani nie czyta Tygodnika Powszechnego. To jest bardzo dobre pismo. Takie. O czym świadczą te oklaski? Co tydzień piszę tekst, który ma 4000 znaków. Nie wiem, czy to jest dużo, czy nie, ale zważywszy na otchłanną głębię tego tekstu, aktualność, mądrość w nim zawartą, w 4000 znaków, to jest nieźle. To jest nieźle, nawet jak na Tygodnik Powszechny, ale tam jest wiele tych krótkich form, bo oczywiście, że nie można redukować wszystkiego do obrazka, no ale no, przerażają czytelnika takie blachy zadrukowane bez tytułu, więc staramy się, żeby to było strawne. I jest chyba strawne.
Czyli nie odnalazłby się ksiądz we współczesnych mediach jako na przykład reporter.
Ja się nie odnalazłem.
Współcześnie. Czyli był ksiądz reporterem? Zaczynał pan ksiądz, tak?
Proszę, byłem oczywiście, że byłem świetnym reporterem, byłem także. Wprawdzie nie zostałem tutaj dostrzeżony w tym gronie. I słusznie, bo tutaj dopiętnie dorastam, ale reporterem byłem przez całe lata, nawet korespondentem zagranicznym i to się nie pisało tak jak dzisiaj na komputerze, to trzeba było na telefaksie, wie pani, przesyłać. To męka, bo człowiek pisał krócej, żeby tę mękę skrócić pisania na tych taśmach.
Czyli 140 znaków byłoby wystarczającą ilością.
140 na reportaż. No.
Nie, no na informację na przykład. Taka krótka forma dziennikarska, 140 znaków.
Szczęść Boże. No, tak, 140 znaków. To komentarze, w tygodniku są takie, komentarze się pisze. To jest szalenie trudno. Oczywiście każdy wie, że jest trudno napisać krótko niż długo, nie? Napisałem tak długo, bo nie miałem czasu napisać krótkiego tekstu.
Ale nie zdenerwowałam księdza.
Że co?
Nie zdenerwowałam księdza.
Nie?
Nie zdenerwowałam księdza, nie zirytowałam.
Nie, nie.
No to dobrze dla mnie w takim razie. Szanowni Państwo, autorytet plebiscytu MediaTory.
Mogę jeszcze coś powiedzieć, zanim pani wykrzyknie?
Jeszcze nie powiedziałam ostatniego słowa, także.
Proszę Państwa, bardzo dziękuję. To jest wspaniała rzecz być w takim plebiscycie wyłonionym, ale to Państwo myślą, że jestem autorytetem. Mnie to nigdy nie przyszło do głowy i chyba nie jestem. Także nagrody przyjmuję z wdzięcznością, ale proszę się na to nie dać nabrać.
Drodzy Państwo, 15 tysięcy studentów uprawnionych do głosowania nie może się mylić. Autorytet ksiądz Adam Boniecki.
Always look on the bright side of life.